Cześć, witajcie. Dzisiaj pochylimy się nad klasycznym damskim zapachem. Zapachem, który na początku w ogóle nie miał trafić do globalnej produkcji, ale finalnie zdobył rynki całego świata. Co dekadę podlega delikatnej reformulacji, ale zmienia się też flakon, aby nadążyć za trendami. Więc jeżeli pamiętacie ten zapach sprzed dwudziestu lat, to teraz już jest troszeczkę inny. Myślę tutaj o zapachu Chanel numer pięć. To jest końcówka już tego zapachu. A dlaczego? Zaraz wam opowiem. Chanel numer pięć, ikona zapachów aldehydowych. Zapach, który za sobą ma niesamowitą historię i wiąże się z wieloma prywatnymi historiami dla każdego z nas. Ten zapach jest już tak naprawdę w końcówce z tego względu, że to swoista pamiątka. To jest zapach po mojej babci, więc mam do niego ogromny sentyment. Ja już nawet go nie nakładam na blotery, nie pryskam. Ja mam ze sobą bloter tylko i wyłącznie, wiecie, z przyzwyczajenia. Natomiast wącham go zawsze z korka. Zapach, który ma w sobie cudowny aldehyd, brzoskwinie, ale mamy też tutaj róże. Oczywiście jest to zapach trochę oldschoolowy. Nie ma co się oszukiwać, że to jest zapach nowoczesny, bo nie jest. Nie ma się też co oszukiwać, że on się będzie każdemu podobał, bo nie będzie. To jest zapach, do którego trzeba dojrzeć. Ja pamiętam swoje pierwsze zderzenie z zapachem Chanel. Jak powąchałem pierwszy raz piątkę, powiedziałem, kto to nosi w ogóle, kto to kupuje. Natomiast im byłem starszy, im większy bagaż takich wspomnień olfaktorycznych, wiedzy olfaktorycznej miałem gdzieś tam na karku, to chętniej podchodziłem do tego zapachu i pracując jeszcze w perfumeriach nawet sam nakładałem go na skórę, z tego względu, że on naprawdę ma prawo się podobać i uwierzcie mi, do tego zapachu trzeba mieć naprawdę ogromny szacunek. Ja wiem, że o gustach się nie dyskutuje, natomiast przez to, że jest to zapach z jednej strony ikoniczny, z drugiej strony został w taki sposób stworzony, że on naprawdę od dekad się podoba i jest to na, naprawdę numer jeden, zapach pobijający rekordy sprzedaży zawsze. E, przepiękny flakon, kompozycja, która jest naprawdę jedyna w swoim rodzaju unikatowa. Natomiast później bardzo często pojawiały się zapachy, które troszeczkę dotykały też aldehydu. To były czasy, kiedy ten aldehyd był taki popularny i wszyscy gdzieś ten aldehyd ładowali, ale na swój sposób go ubierali. Chcieli w taki swój sposób stworzyć też swoje Chanel numer pięć i to była dobra droga, bo do dnia dzisiejszego część z tych zapachów się e, utrzymała. I ja za moment wam pokażę jeszcze jeden zapach, który powstał też właśnie troszeczkę w okolicach tamtych lat i też ma w sobie aldehyd, jest swoistą Chanel piątką, ale spod innego szyldu, bo spod szyldu Estee Lauder i bardzo się cieszę, że ten zapach jest w dalszej ciągu, w dalszym ciągu w sprzedaży. Oczywiście Chanel ma dość wysoki próg cenowy, więc nie, tutaj nie oceniam absolutnie kogoś, kto powie, Boże, jaki smród i jest w tym momencie też za drogi.
Okej, to jest wasze zdanie, natomiast no słuchajcie, tutaj dotykamy też e, właśnie tradycji i takiego dziedzictwa troszeczkę marki, więc e, też się nie dziwię, że ta cena jest tutaj absolutnie wysoka. No Chanel jest już ikoną swojego rodzaju, więc tutaj totalnie te ceny e, dyktują i one szybują w pewnym momencie naprawdę w górę. E, według mnie na ten moment w dalszym ciągu jest to jeden z lepszych zapachów spod szyldu Chanel dla kobiet, totalnie ponadczasowy. E, swojego czasu nawet e, kiedy ten zapach nie był jakoś specjalnie dostępny, marynarze kupowali, kupowali puste flakony, aby podarować swoim kobietom właśnie w okresie świąt. Więc to też świadczy o tym, jak niesamowitą ikoną jest piątka. Kocham, uwielbiam ponad wszystko, jest naprawdę fantastyczny. Ale co zamiast Chanel numer pięć? Jeżeli nasz budżet jest trochę ograniczony, a chcemy dotknąć dziedzictwa, chcemy dotknąć dziedzictwa tworzenia zapachów, nie samej marki, chcemy dotknąć aldehydu i chcemy czegoś konkretnego, ale oldschoolowego, wtedy możemy sięgnąć po zapach, który został stworzony przez Estee Lauder, wygląda tak i nazywa się Youth Dew. To jest zapach, który ma w sobie aldehyd, brzoskwinie, róże, narcyz, tych nut jest tam jeszcze, jeszcze więcej. Natomiast on też przez ten dodatek aldehydu, aldehydu jest konkretny, trochę syntetyczny, bardzo kwiatowy. Zapach jest naprawdę bardzo taki bogaty, intensywny i podobnie jak Chanel numer pięć, ja uwielbiam ten zapach na swojej skórze i czasami, uwierzcie mi, sięgam po niego, nakładam go na swoją skórę, szczególnie w takim okresie jesieni i zimy, bo wtedy najpiękniej pracuje na męskiej skórze. Natomiast, drogie panie, wy z powodzeniem możecie takie zapachy stosować przez totalnie cały rok. Nie obchodzi mnie to, że ktoś mi powie, że pachnę jak kobieta. Ja się w tym zapachu dobrze czuję, on pachnie na mnie bardziej męsko niż kobieco, ja mam takie wrażenie, więc będę go nosił. To tak e, e, rolą wtrętu troszeczkę, więc tutaj absolutnie nie dzielę tego zapachu na damski czy męski. Natomiast Estee Lauder absolutnie zaczęła łamać troszeczkę konwenanse tym zapachem. W ogóle pierwszy em, produkt o zapachu Youth Dew to nie były wcale perfumy, tylko olejek e, pod prysznic do kąpieli, w zasadzie do kąpieli, bo prysznice wtedy były raczej niepopularne. Więc e, to był taki pierwszy krok już e, do tworzenia zapachów dla kobiet, które chcą same się ubierać w zapach, nie chcą czekać na jakąś specjalną okazję, gdzie mężczyzna im przywiezie flakon po Chanel numer pięć, ale chcą właśnie kupić same sobie prezent, e, perfumy i używać ich. I słuchajcie, ten zapach jest absolutnie dla mnie zapachem pewnej siebie osoby. Kobiety, która wie, czego chce, która lubi klasyczne perfumy, która docenia historię w zapachach i z chęcią po tę historię właśnie sięga. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Aldehyd. Aldehyd to składnik, który powinien być testowany na dłoni, na skórze. On wtedy najładniej się otwiera. Z aldehydem jest trochę jak z kwiatem. Jeżeli kwiatów nie włożymy do wody, one zasychają. Tak samo z aldehydem. Jeżeli nie nałożymy go na skórę, on zasycha. Na bloterze on da wam takie pierwsze wrażenie i będziecie w stanie podjąć decyzję tu i teraz, czy zapach wam się podoba i chcecie go kupić. Natomiast na dłuższą metę, na bloterze on po prostu gaśnie. Jego nie czuć po czasie.
Zawsze nakładajcie na skórę, bo wtedy pachnie najpiękniej. Niestety, Youth Dew ma bardzo ograniczoną dystrybucję, to jest zapach dostępny tylko i wyłącznie w salonach firmowych Estee Lauder, natomiast on bardzo często też w okresach e, świątecznych pojawia się w zestawach, a wiem, że zestawy już do, do salonów firmowych dojechały, więc jeżeli macie ochotę, to rzućcie się, zobaczcie, jak pachnie Youth Dew i czy to faktycznie jest troszeczkę takie dotknięcie właśnie e, tego dziedzictwa aldehydu i zapachu, jakim jest Chanel, tylko w trochę bardziej kwiatowym, jeszcze intensywniejszym wydaniu. Ja uwielbiam i bardzo gorąco polecam, ale to nie jest jedyny zapach, który możecie wybrać, kierując się takim kwiatowym wydźwiękiem w perfumach i dotykając troszeczkę takiego old schoolu. Drugim zapachem również spod szyldu Estee Lauder, również zapachem, który łamał wszelkie konwenanse, był i jest zapach Beautiful. Zapach, który ma w sobie róże, lilie, tuberozę, jaśmin, ale i bez. Więc tutaj mamy kwiatów naprawdę całe mnóstwo. Są i fiołki, i, i jaśmin, więc tego kwiatowego wydźwięku jest w tych perfumach, w tej kompozycji naprawdę bardzo dużo. I znowu, to nie jest zapach, który podąża za trendami, które są aktualnie, czyli intensywnie słodko, jakieś owoce i to wszystko na skórę i takie uklejone, ulepione, wata cukrowa, jakieś orzechy, nie wiadomo co, bo, bo w tym momencie tak naprawdę w dużej mierze pachną ulice miast. Natomiast to jest zapach, który totalnie jest zapachem historycznym, więc jeżeli lubicie takie zapachy albo chcecie obdarować osobę, która lubi takie zapachy, to Beautiful też będzie świetnym wyborem i ten zapach też często występuje w zestawach, więc naprawdę można upolować e, przepiękny zestaw właśnie z tym zapachem. Ja pamiętam kilka lat temu, nie wiem jak to wygląda teraz, ale kilka lat temu był taki duży zestaw, gdzie był właśnie zapach, perfumetka, balsam do ciała, żel pod prysznic i chyba nawet puder w puszku, który właśnie pachniał Beautiful. I to było naprawdę w przepiękny sposób zapakowane i tam cena była chyba jakaś pięćdziesiąt czy osiemdziesiąt złotych więcej niż sam zapach, więc gorąco wam polecam naprawdę przejście do e, takich salonów firmowych, bo oni najczęściej mają takie perełki, których nie dostaniecie w Douglasach czy Sephorach za żadne pieniądze. A tam ta tradycja, z której wynika marka, ta tradycja, która jest jakby podstawą, podwaliną całej marki, bardzo często jeszcze jest obecna i w dalszym ciągu kultywowana. Więc Youth Dew i Beautiful, dwa takie zapachy, po które w dalszym ciągu warto sięgnąć, jeżeli szukacie zapachów klasycznych i kwiatowych. Jeżeli znacie, podzielcie się ze mną na dole w komentarzu. Jeżeli znacie Chanel numer pięć, też mi napiszcie i chętnie się dowiem, co wy myślicie o tym zapachu. Czy ładny, czy może nie do końca. Dzięki wam za dzisiaj i do zobaczenia.